Ja myślę, że zmianę trzeba przyjąć i że my jesteśmy organizmami, które wbrew pozorom znakomicie sobie ze zmianą radzą. Często w przeciwieństwie do sztucznej inteligencji, która sobie ze zmianą radzi znacznie gorzej i powinniśmy jakby siebie samych trochę w tym docenić. Te ostatnie miesiące bardzo turbulentne, związane z koronawirusem, bardzo wielu organizacjom pokazały, że szybka transformacja jest możliwa, że można wymyśleć coś kompletnie innego i stanąć na głowie, żeby to się stało. I bardzo to jest oczywiście trudne i to wcale nie jest przyjemne, natomiast my mamy taką zdolność. Nasza inteligencja to jest głównie adaptacja do zmian. I nie powinniśmy siebie nie doceniać w myśleniu o tym, że naprawdę jesteśmy w zmianie świetni.
No, chyba otwartość na zmianę i elastyczność, nie czekanie na to, żeby się skończyła pandemia i powrót do tego, co było, tylko jednak otwartość na to, co jest i docenianie tego, co nam rzeczywistość przynosi, do czego nas motywuje i co nam daje.
Na pewno wydaje mi się, że akceptacja jest takim słowem kluczem. Akceptacja tego, że w czasie, w zmianie towarzyszą nam bardzo różne, doświadczamy różnych emocji, różnych stanów własnych, zwątpień bardzo wielu, bardzo z wielu takich emocji, które nazywamy negatywnymi. One nie są negatywne, one są po prostu informacją dla nas jakąś. I wydaje mi się, że zaakceptowanie, świadomość tego, że tak jest, że tak powinno być, wsłuchiwanie się w to i zaakceptowanie tego, że ja mogę podlegać różnym nastrojom, różnym emocjom, różnych rzeczy doświadczać, nie podejmując w tym czasie żadnych radykalnych decyzji o wycofaniu się, nie podejmując żadnych radykalnych decyzji o zmianie nagłych planów, tylko właśnie przyglądając się w pierwszej kolejności sobie, ale będąc uważnym na innych, bo oni doświadczają bardzo zbliżonej rzeczywistości do nas. W związku z tym musimy po prostu zaakceptować, że ta rzeczywistość może być przeżywana na różne sposoby, także takie, które nam nie pasują. I one przez jakiś czas mogą nam nie pasować, mają prawo nam nie pasować, prawda? I myślę, że to jest właśnie to słowo akceptacja.
Bo ja miałam ogromny kryzys w czasie pandemii, taki emocjonalny, zwyczajnie ludzki. I to, co mi pomogło, to zrozumienie, że taki w różnej formie kryzys przechodzi każdy. Każdy ma prawo do tej chwili, nie wiem czy słabości, ale takiej refleksji, zatrzymania się, wątpliwości, braku pewności właśnie, co jest dzisiaj najwłaściwszą drogą. Tak jak powinniśmy od siebie nadal sporo wymagać, to powinniśmy być dla siebie też bardziej wyrozumiali, bo ten cały proces, on się nie odbywa tylko w sferze gospodarczej, on się odbywał na wielu płaszczyznach. Nie możemy o tym zapominać, że jako ludzie, jako konstrukt nie jesteśmy tylko liderami w biznesie, jesteśmy matkami, siostrami, córkami, przyjaciółkami, mężami, że kiedy jest bardzo ciężka sytuacja, daję sobie prawo do pracy na nierównym poziomie. Czyli mam dni, kiedy pracuję na 120%, a są takie, kiedy na przykład stres lub przeciążenie powoduje, że pracuję trochę słabiej.
W wieku disruption, takiego zakłócenia cyfrowego, gdzie wszystko się zmienia, gdzie rzeczywistość, narzędzia pędzą i często jesteśmy zagubieni, często szukamy odpowiedzi, a tych odpowiedzi nie ma, a na pewno nie są proste. Myślę, że dla mnie taką odpowiedzią jest słowo solidarność. Taka zwykła ludzka solidarność i myślenie o innych. I myślenie o innych i w kategoriach genderowych, tak, pomocy tym, nie wiem, pomocy słabszym, kobietom, ludziom wykluczonym, ale też starszym na przykład, którzy na przykład w tej epoce cyfrowej są bardzo zagubieni, dużo bardziej niż ludzie młodzi. Myślę, że też solidarność chociażby w kryzysie pandemicznym, czyli docenienie rangi tego, jaką rolę pełnią lekarze, pielęgniarki, ale też sprzątacze, kasjerzy, czyli te zawody, które dzisiaj nazywamy, kiedyś patrzyliśmy bardzo często na te zawody z góry, szczególnie ludzie wykształceni, a dzisiaj są to zawody niezbędne. Bez nich nasze społeczeństwo nie mogłoby funkcjonować.
Powiem to z punktu widzenia osoby, która buduje technologię. Przede wszystkim myślmy o tym, dla kogo te zmiany zachodzą, komu pomagają, komu szkodzą i czy te osoby, które zostają poddane tym zmianom, bardzo często, które nie są aktywnie częścią tego procesu, czy ich perspektywa, ich potrzeby są brane pod uwagę.
Miałem kiedyś szefa, który na pytanie, z kim nie mógłbyś pracować, a to jest duża firma internetowa, odpowiedział: z osobą, która nie będzie godzić się na ciągłą zmianę. A więc musimy przyzwyczaić się do tego, że wszyscy użytkownicy internetu poddawani jesteśmy ciągłym zmianom. Biologia czasami krzyczy i mówi nam, już ja nie chcę uczyć się kolejnego nowego narzędzia. Trzeba trochę zagryźć usta i pogodzić się z tym, że to ciągle się rozwija i być ciągle uczniem i być ciągle otwartym na zmianę. Otwarty właśnie na zmianę, na nowe narzędzie, na nową technologię pozwoli nam lepiej zrozumieć ten świat cyfrowy, co
Myślę, że na pewno ze zmianą lepiej sobie radzą osoby przedsiębiorcze, które generalnie wychodzą z inicjatywą i są gotowe na to, że może się udać, może się nie udać. Tak? I ja akurat jestem w gronie takich osób, które lubią zmianę i dla mnie to jest nuda, tak, <laughs> czasami, jeżeli tkwimy w jednym miejscu i nic się nie dzieje. Natomiast no, na zmianę pewnie też można się przygotować, tak? I przewidzieć, próbować budować scenariusze, co się może wydarzyć, jaka może być sytuacja, tak? Jeżeli znamy ludzi, z którymi pracujemy i wiemy, że lubią pracować w stabilnych warunkach, tak?
w ramkach pewnych zakresu odpowiedzialności, z przewidywalnym planem, to na pewno będzie im trudniej się przygotować na jakąkolwiek zmianę, czy w życiu, czy w pracy zawodowej. A jeśli pracujemy z osobami bardziej przedsiębiorczymi, które trochę są, jak to się mówi, czasami takie heja do przodu i z inicjatywą, to pewnie one z tą zmianą sobie będą zawsze radzić łatwiej.
To jest cytat z Becketta, bardzo znany, o tym, że należy się mylić i należy się mylić coraz lepiej. I ja się z tym absolutnie zgadzam. Natura ludzka polega na popełnianiu błędów. Nie, bez popełniania błędów nie da się iść naprzód, dlatego że błędy się popełnia tam, gdzie się robi nowe rzeczy. Cały numer polega na tym, żeby nie popełniać tego samego błędu drugi raz. Na tym polega ludzkość. Błędy są częścią naszej natury. Popełnianie tych błędów jest ludzkie. Podnoszenie się z nich jest aktem odwagi, a nie popełnianie błędu drugi raz tego samego jest aktem mądrości. I warto te zmiany w swoim życiu wprowadzać. Bez zmiany nie posuwamy się do przodu. Trzeba w samochodzie zmienić bieg, żeby on jechał szybciej. Bez zmiany biegu on nie pojedzie szybciej. W związku z tym zmianę trzeba wykorzystywać jako taki kop do przodu. Tych kopów w życiu potrzebujemy jak najwięcej.
W zmianie należy widzieć odrobinę niebezpieczeństwa i zmiana oczywiście zawsze wprowadza nas w stan niepokoju, ale w zmianie należy też widzieć szansę. W zmianie należy widzieć nowe możliwości, w zmianie należy widzieć nowe perspektywy, w zmianie należy widzieć możliwość rozszerzenia swojej wiedzy, swojego aparatu poznawczego, swojej no takiego ludzkiej głębi. Więc nie odrzucajmy zmiany tylko dlatego, że jest zmianą. Przyglądajmy się zmianie, adaptujmy się do zmian albo przeciwstawiajmy się zmianie, jeśli widzimy, że ta zmiana nam się nie podoba, ale nie bądźmy do zmiany z góry nastawieni krytycznie, bo ta zmiana może być tak piękna, że za parę dni, parę tygodni czy parę miesięcy nie będziemy sobie wyobrażali świata inaczej niż ten świat, który już jest zmieniony.